W imieniu własnym, a także w imieniu Pawła Kukiza, w imieniu Ruchu Oburzonych, wszystkich przedstawicieli, że są jeszcze tak wspaniali rodacy, którzy walczą. Walczą o patriotyzm, walczą o polski krzyż, walczą o Kościół polski. Tak, rodzina to największą wartością, jaką powinniśmy w tej chwili szanować i powiem szczerze, kto nie szanuje rodziny, to nie szanuje sam siebie. Taka jest prawda. Tutaj pan powiedział bardzo dużo o historii, ja powiem o, o teraźniejszości. Tak właśnie, kochani rodacy, dlaczego tak się dzieje? dwadzieścia pięć lat temu myśleliśmy wszyscy, że odzyskaliśmy wolność. Wielka euforia, solidarność. Okazuje się, że ta solidarność, zakłamana solidarność okłamała cały naród. A pierwszy zdrajca, pan Wałęsa, prezydent Rzeczpospolitej, do dzisiaj chlubi się, że jest twórcą wolności polskiej. Przepraszam bardzo, musimy mówić po imieniu. Ten zdrajca zdradził cały naród. Od dwudziestu, od dwudziestu pięciu lat jesteśmy zniewoleni. Musimy walczyć ponownie na ulicach o swoje prawa. Czy takiej wolności chcieliśmy? Czy o taką wolność walczyli nasi rodzice, dziadowie, a także i państwo? Uważam, że nie. Czas najwyższy. Czas najwyższy skończyć z tym kołtuństwem, tak nazwie, tym, tym dwudziestopięcioletnim niechlubnym rządzeniem Polski. Czas najwyższy. I naród musi się obudzić, naród musi odzyskać to, co jest polskie. Powiedziałem, Polska musi być dla Polaków. Polską nie mogą rządzić inne nacje narodowościowe. Polak ma swoją godność, Polak, dla Polaka jest miejsce w własnej ojczyźnie. Ale niestety Polska musi być matką wszystkich Polaków. Na dzień dzisiejszy jest tak, że powiem otwarcie, Polska nie jest matką, Polska jest macochą. Wygania naszych rodaków, nasze dzieci za chlebem i pracą za granicę. Tak, nie za dobrobytem, za granicę, za chlebem i pracą. A czy my,
Brawo! Pięć milionów jest za granicą.
czy my, naród, żeśmy zasłużyli na takie traktowanie? Ale kochani rodacy, musimy się obudzić. W tym roku, w tym roku naród musi powstać, żeby odzyskać Polskę dla Polaków. Tam na dole, tam gdzie jest ta sitwa, gdzie rządzi ta sitwa tym narodem, a gdzie prawdziwy Polak nie może odzyskać swojej tożsamości i godnego życia. Jeszcze niedawno, jak pół roku temu, matki dzieci niepełnosprawnych, a ja wśród nich byłem w Sejmie i walczyliśmy o godne życie dla osób niepełnosprawnych, dla dzieci. Pytam się, Czy dzisiaj musimy walczyć o godne życie na ulicach? Gdzie są ci panowie? Gdzie są ci rządzący? Gdzie jest ten prezydent? Gdzie są ci posłowie, którzy to ich obowiązkiem jest służyć nam, narodowi polskiemu? To ich, to w ich sercach powinno być zapisane Bóg, honor, ojczyzna. Ale zapewniam Państwa, oni nie mają nic z tych nazwy, z tych pięknych słów. Oni napisane mają w sercach uposażenia partyjne i zdrada narodowa. Oni dla własnych pieniędzy i, patrioty- i swoich partykularnych interesów partyjnych zrobiliby wszystko, żeby sprzedać Polskę, żeby sprzedać naród i żeby osiągnąć tylko swój prywatny interes. Dlatego powiadam wam, rodacy, jeżeli w tym roku, jeżeli w tym roku nie odzyskamy Polski dla Polaków, to mówię tutaj o samorządach, o wyborach do samorządów lokalnych, a za rok wybory parlamentarne. Parlament, parlamentarzysta ma służyć rodakom, oddanie rodakom. On musi wiedzieć, że rodak jest największą wartością w Polsce. Nie może być tak, że dzisiaj, jak powiedziałem szybciej, osoby niepełnosprawne walczą o swoje prawa w Sejmie, pod Sejmem i na ulicach. Osoby starsze, osoby, które są na emeryturze. Dzisiaj byłem świadkiem, nie tylko ja i państwo, którzy ze mną byli. Podchodzi kobieta w wieku starszym i żebrze. Pytam się, czy te osoby zasłużyły sobie na takie życie? Właśnie. Dlatego dopóki będę, dopóki będę żył, będę robił wszystko razem z Pawłem Kukizem i z całym narodem, żeby Polska była Polską, a w naszych sercach, żeby było zapisane, jak powiedziałem, Bóg, honor i ojczyzna to są największe wartości, które człowiek powinien się w tej chwili jak gdyby łączyć. I powiedziałem to, co pan powiedział. Kochani, ani bez Boga, ani do proga. I tak niech zostanie w naszych sercach. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo panu Piotrowi Rybakowi, jeśli można. Proszę pana, my, obrońcy Krzyża z Krakowskiego Przedmieścia, bardzo serdecznie dziękujemy panu za te słowa, bo okazuje się, że myśl polityczna jest daleko związana z myślą tożsamościową, narodową i nie ma żadnych różnic, nie ma żadnych różnic w doktrynalnym spojrzeniu. Bardzo pana prosimy w imieniu wszystkich tu zebranych, w imieniu obrońców Krzyża, tych wszystkich, których na razie nie ma, ale będą wzięli, o to, żeby pan przekazał od obrońców Krzyża gorące pozdrowienie dla Ogólnonarodowego Ruchu Oburzonych, szczególnie Pana Kukiza. Jesteśmy z wami ideowo, jesteśmy z wami patriotycznie i narodowo związani. Możemy zawsze współpracować, bo łączy nas jedna nitka ojczyźnianych spraw. I chciałbym jeszcze, żeby ewentualnie dwa słowa na ten temat pan powiedział, bo jest wśród nas bohaterka trzeciego sierpnia, pani Joanna Turzyńska. Joasiu, bardzo cię prosimy do nas, bardzo cię prosimy. To jest ta pani skromna pani ze znakiem krzyża w ręku, która własnym ciałem, która własną posturą, własnym przeświadczeniem i dumą kobiecą Polki kobiety obroniła krzyż, który zamierzano w brutalny sposób wyciągnąć, wywlec i wynieść z tego miejsca, mimo tego, że te miejsce miało statustwo, statustwo pamięci narodowej. I w, jej, i w naszym imieniu również Pani Joanno prosimy przyjąć serdeczne podziękowanie za postawę, którą Pani okazała trzeciego sierpnia i stała się ona wzorem, wzorem postaw polskich kobiet w obronie zasadniczych wartości i w obronie to, tego wszystkiego, co kształtowało naszą świadomość do trzeciego sierpnia. Joaniu, Joasiu, dziękujemy Ci bardzo. Niech Ci Bóg błogosławi za to.